Buongiorno. Powiedz Romeo, gdzie jesteś dzisiaj? No gdzie jesteś?
Przyjechałem do miasta wojewódzkiego.
Jakiego?
Byk Oszczy.
I gdzie jesteśmy aktualnie?
Na targach ferma, która w Polsce się kończy.
Dokładnie.
No niestety, tak trzeba to nazwać.
Dużo więcej ludzi niż rok temu?
Robią, robią wszystko, żeby to się skończyło, no niestety.
No tak, tak.
O, zwłaszcza, kurde, cała hodowla i, i świnie, i bydło, wszystko. Mleko.
No mleko to porażka, nie? Jak się gadało z, z ludźmi, którzy mają, zostawili się na mleko, to obniżki za duże. Ile teraz? Półtora złotego chyba poszło na dół, nie? Od grudnia.
Nie, z, z Piotrem gadałem sześćdziesiąt groszy chyba, czy jakoś tam.
Złotówkę. Ja pier... To z jak na dużej ilości, to już idzie odczuć.
No jak nie?
No. Nawet największy członek rodziny tutaj z nami jest Maja. Gdzie ty jesteś? Ej. I ekipa?
Może dosięgnąć.
Ciemnych, nie? Ale, ale tak jest normalnie.
No teraz głównie dla gołębi teraz pojechała ukraińska pszenica.
Na przykład mój ojciec kiedyś hodował gołębie, to już nie żyje, to pszenica jak była wysoko białkowa czy glutenowa.
Słyszałem. To nie, bo się...
To teraz były chore.
Bo, bo za, musi być paszowa pszenica.
Nie zagadywać? Dobrze, nie będę.
Jak tam? Jak po wczorajszym?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No widzę właśnie.
Bankiecik był, także...
Szczerze dopiero wbiłem tutaj, nie?
Widzisz, nawet będziesz na YouTubie.
Spoko.
Akurat, pokryć można.
Siemano.
Możesz pozdrowić go gorące laseczki. <laughs>
Gorą... Ej, gorące szprychy pozdrawiam.
O, gorące szprychy. Pisać tutaj do wszystkich chłopaków.
Tu można sobie czoło podrapać przy tej maszynie, jak kogoś
<laughs>
Jak najbardziej.
swędzi.
No. Majuś, gdzie ty jesteś?
Nagrywaj.
Halo?
Maja! Maja! Jest krówka?
Rób szybko.
Trzymaj, trzymaj ją, bo
Jula, rób.
Daj ją blisko
spadnie.
No masz zdjęcie?
Jest krówka?
tu, bo jak się boję. O, jeszcze Marta.
O.
To tu się złapie, a Marta.
No ale...
Co rogi tu?
Tu trzymaj, trzymaj za roga.
Kuzma.
<laughs> Ale fajne, nie?
Jakie mu.
Zobaczcie, taką kawę będziemy roz rozlewać na pola zamiast R S M u.
Od, od dwóch lat to stosuję.
Tak.
I wie pan co? Jestem w szoku.
Nie, no to, to, to.
One mają tam półtorej miesiąca, one normalnie zaczynają.
Zobacz, bierzesz wiaderko i masz poić całe życie jeszcze.
Ale tu mają wiaderko, zobacz.
Zobaczcie, tutaj macie kosmetykę dla krów. Właśnie, co ci korekcji zrobię.
Czekaj. Zobaczę, włożę tu łeb.
Włożysz?
Dawaj, obcinaj. <laughs> To jest do orania, czy co to jest?
Co? Jo.
Co to jest?
To jest do orania.
Jo.
Piotr, a do czego ten siłownik?
No to jest pług.
W lewo, prawo ją przesuwasz?
Do tyłu do składania. Ona jest tutaj, do tyłu składana.
Jak nie? Tu. Do, do góry. Masz siłownik. Masz haki zabezpieczające.
Do tyłu też się możesz chyba. Do tyłu. Czy nie? Bo tutaj ma te, te?
No tu możesz jeszcze coś założyć.
Widzisz? Do tyłu ją.
To jak chyba się gdzieś jebniesz.
Taki amortyzator jakby. Ekipa, o, ekipa. Maja, ekipa, halo. Gdzie ty jesteś?
Mówisz mi taką pracę?
No, no.
Ile ona ma? trzy metry?
Nie wiem.
Blisko, nie?
Albo, albo trzy i pół.
Dole.
Fajna praca. O, fajna na
Szerokość robocza. trzy czterdzieści.
Jo, za duża, gdzie?
trzy i pół metra prawie.
Masz taki lakier jak na korniku teraz jest. Co ty na, co ty na ten, na ten traktor?
Ty. Ale tłumik jak w chałupie.
No. Tutaj pełny musisz trocin, trocin ubić i podpalić. Wtedy dopiero on dobrze ciągnie.
Aha, i wtedy on jedzie.
No, no.
Aha, u.
U.
Ty, a ten, a ten pług to do czego jest?
Nie wiem.
O!
No ni chuja.
O, i tu Krzysiu dzisiaj też jest.
Chłopie, taki oporny do picia, ja nie wiem.
No! Jesteśmy, siema, siema, mamy do pogadania.
Z ekipą.
O ważną sprawę.
Nic, nic po gospodarzu nie ma.
Robert, pokaż się. Tu jest nasz ochroniarz z O S P.
No.
Wiesz, Krzysiu?
Idziemy na...
Zwiedzamy razem.
Ten, ten taki, wiesz, taki pierdolny.
Krzysiu, nie przy kamerze ze cycki.
Człowiek zwyczajny.
I znowu jesteśmy w Hyperinie, czekamy na...
Na Mateusza.
Słuchajcie, dam wam do spróbowania rzeczy, którą sam robię. Dereniówkę moją.
O!
Piłem już.
O, na pewno smaczne.
Tak? A,
Na Mateusz miał. Gdzie? Na, na tym, na...
Chęci do życia młode.
Zobaczcie, targi targami, ale bajka musi być. Obowiązkowo, nie? Majka. Bajka musi być, nie? Tak? Co to jest?
Jak Cielakowi się nie chce żyć. Jakiś power, power, no power dostanie.
Jeśli nie chcesz żyć?
Czy Piotr, dzisiaj ci kawę zrobię.
To będzie żył? To będzie żył, jo? Dobra. Elegancko. No i mordeczki troszkę tam schmieleni, podpici. Wyszliśmy <laughs> z targów. Z tyłu ekipa.
Halo! Proszę trzymać!
Z tyłu ekipa!
Słuchaj.
Ej, nagrywasz ścianę!
Idziemy!
Nie.
Pytaj się mojej żony. Otwarcie.
Faktycznie na ścianę
Wal
No!
Jo!
śmiało. Gdzie ja ją pierwszy raz do mnie zaprosiłem?
No i tak kończymy te targi. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Taka mała relacja, nie wiem czy vlog, czy jak to, czy film, jak to nazwać, nie wiem.
Teraz niebo nagrywasz.
Teraz Majucha dostała krówkę od chłopaków z Hyperina stop nasiona, tak? Majka.
Lecimy sobie do domu. Brama zamknięta, nie wyjdziemy. <laughs> Musimy iść naokoło. No. Czekamy na ekipę. Ekipa zryw.
Ona nie zmarzła.
A tak wieje, Marta, się nic nie stanie. Czekamy na nich. Bajka. <laughs> Mają się cały czas tu. Relację ma na żywo bajkę, tak?
Ale ja ci powiem, że u ciebie to jest taka wieś, kurwa, jak prawie miasto.
Ekipa zryw.
Jak prawie miasto.
Polimer.
Poli, Polita, ale musimy iść tam, bo brama zamknięta jest.
Powiem wam tak. Polima. Powiem wam tak, zamkli nas jak we więzieniu, to też zamkła. Bo musisz bilet pokazać, żeby wyjechać.
Ty, ale
Krzysiu, jak tam ci się podobały targi? Pierwszy raz byłeś tutaj w Bydgoszczy, tak?
w Bydgoszczy pierwszy raz.
No, bo w Bydgoszczy byk cię oszczy.
I co?
Bydgoszczy pierwszy raz. W Łodzi było zawsze dużo więcej tego tematu do oglądania.
Też była ferma tam?
Była zawsze. Od, od początku była w Łodzi.
Ale zobacz, Krzysiu, zapra- ale zobacz, piszą, zapraszamy za rok.
A już nie ma już? Krzysiu, a teraz już nie ma tam?
Tak, czyli już nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma to tamto, za rok się...
A widzisz. I zobaczcie, mordeczki. W poprzednim vlogu malowaliśmy sobie schodki, schodku, schodek jeszcze nie ma. A tutaj zobaczcie, jest siedzenie. Siedzenie i ładny napis, wyszywany. piętnaście koni więcej. Ciągnika. Wjeżdżam sobie z, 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 ze stodoły. Zahaczymy sobie beczkę. Szykujemy się jutro, akcja gnojowica na rzepak. Ma być mróz. Jutro jest pierwszego marca. Więc wszystko na legalu będzie i będziemy sobie działać. I zobaczcie, mordy, tak to się prezentuje. Bajka, kurde, jak z fabryki. Przykręcam sobie śrubki i będzie pan zadowolony. Przykręcam, muszę sobie dolać ropy na jutro. Co?
Kurwa, ta maska jak nowa.
Luks robota, kurwa. Aż, aż tak grzech. To na pole jechać, wrócić. Bajeczka, zobaczcie. Dobra. Miotełka w zestawie. Romeo kupił, to zawsze, żeby zmiatać. Aż go normalnie nie poznaję. Miotełka cyk, koło siedzenia. Grzechotkę podnoszę do garażu i lecimy sobie zahaczyć beczkę. A wożenie na rzepak myślę, że będziecie widzieć sobie w następnym vlogu. Sami widzieliście, byliśmy teraz na yy, fermie w Bydgoszczy. I Krzysiu też był, taka mała relacja też w tym vlogu teraz i zahaczymy sobie beczkę, natankujemy sobie teraz Makusia i przygotujemy sobie już go na, na, na noc, bo zaczniemy chyba sobie wozić gdzieś tam od czwartej, myślę, nawet może szybciej. Dobra, mordę, tankujemy sobie.
Nalejemy troszkę paliwa. I do beczki. Zobaczcie, jak się prezentuje. Jeszcze mówię, przed żniwami będziemy felgi sobie piaskować, malować. O, muszę zdjąć jeszcze, jest łańcuch z lasu. Bajeczka. Świeci się jak psy jajca. No i Zetorek jeszcze tutaj czeka na takie pieszczoty. Yy, pokrywę ze skrzyni mam zdjętą. Bo tutaj wajchy mają, są, mają luz dosyć duży. Na razie stoi. Dobra, myślę, że tam ko, ko, około pół zbiornika będzie. Powinno starczyć. Powiem wam, że schódki Schódki wyszły zajebiście i chyba coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę.
Dobra mordy, motornik zatankowany. Cofam teraz ładnie sobie pod beczkę, Romeo już tu czeka. Widzę zbiornik do naszego nawozu. Jest. Otwarty już. Ciekawe, czy będzie pasować. Wątpię. Nie, trzeba podnieść ramieniem. Ostatnio Zetor jeździł z beczką. Będzie?
Jest dość, zobacz, pełno.
Może być. Coś dużego.
Na jutro starczy.
Na bogato. Ładowarka, John Deere na podwórku. Zobaczcie, jaki zachód słońca jest. Idę sobie jeszcze wyciąć kiszonkę. Przymrozi dzisiaj jak cholera. Jutro rano akcja. Gnojowica. Będzie bajka. To już wąż przygotowany. Palę sobie fertka i lecę sobie wyciąć kiszonkę. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Czekajcie na następne. Łapeczki w górę, komentarze mile widziane. No i oczywiście kto jest nowy też, subskrybent. No to co? Trzymajcie się ramy. Nara.